Rap grał tutaj na numer zawsze gra hip-hop, będzie więcej rapu, to przewijam. Każdy numer, każdy wers się nawi, dobra, rap od zawsze się nawi, tu jest rap. I rapuję, tworzę rap od zawsze, każdy numer, każdy wers, chwile i momenty. Zawsze będzie tutaj nasza nuta gra, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze będzie nowa nuta, gdy rapuję tutaj. Na fonii znowu nuta, gdy rapuję ciągle na numerach, zawsze będzie na numerach się ma, to rapuję, dobra, rap od zawsze. Na numerach się nawi, dobra, rap od zawsze, na numerach, gdy rapuję. Oto na numerach zawsze będzie flow się nawija tu. Na numerach zawsze gra hip-hop będzie tutaj. Flow się nawija, tu rap od zawsze będzie numer, gdy rapuję. Od zawsze na numerach, tworzę rap od zawsze na numerach, hip-hop gra. I tutaj jest nasza nuta, będzie flow, będzie ten numer, będzie flow, hip-hopem będzie flow, oddycham. To nasze powietrze, nasza nuta, gdy rapuję. Od zawsze hip-hop tutaj był, tu jest. Elo jest hip-hop, będzie rap od zawsze na bitach, nowa nuta, gdy rapuję. Od zawsze na naszym bicie będzie rap, o tutaj na numerach, się nawie tutaj. Ciągle rap od zawsze, nie wie to więcej rapu, tutaj na numerach zawsze będzie flow od zawsze. Hip-hop na numerach, cały rap to ciągle składam. Rap od zawsze na numerach zawsze będzie wiele. W hip-hopie ciągle rapuję te nuty na numerach, każdy numer, każdy dzień jest. Wers grudnia będzie rapuję tak, dwudziestego trzeciego grudnia była nasza Wigilia, zawsze tworzę rap, będę rapował tak. Będzie o tym tworzymy rap, potem by, był po dwudziestej pierwszej. Tak, po dwudziestej pierwszej poszliśmy do kościoła naszej świętej rodziny na dwudziestą drugą na pasterkę. Zawsze będę tworzył, będę o tym tworzył rap. Będę rapował, będę rapował, o tym tworzył, będę robił i na bit, no to o tym. Zawsze będę robiłem serce, tak naszemu Panu Bogu, zawsze będę tak rapował. Potem, potem był czwartek, dwudziestego piątego grudnia, był, był czwartek, dwudziestego piątego grudnia, był pierwszy dzień. Był pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia, tak zawsze będę tworzył rap. Jest piątek, jest piątek, dwudziestego szóstego grudnia jest. Mamy drugi dzień świąt Bożego Narodzenia, tak zawsze będę rapował więcej. O tym będę rapował, zawsze będę hip-hop grał, zawsze tak rapuję naszemu kochanemu Bogu, zawsze tworzę rap, to na skarb całego życia rap, o tym tworzę, całego życia rapuję, zawsze będę rapował, zawsze będę rapował, potem jutro będzie tak, sobota będzie jutro dwudziestego siódmego grudnia, niedziela dwudziestego ósmego grudnia, poniedziałek dwudziestego dziewiątego grudnia i o tym będę tworzył, będę rapował dwudziestego ósmego grudnia będzie niedziela, poniedziałek dwudziestego dziewiątego grudnia, wtorek trzydziestego grudnia, środa trzydziestego pierwszego grudnia będzie Sylwester i potem nowy rok dwa tysiące dwudziesty szósty, zawsze będę o tym tworzył rap, zawsze będę o tym rapował całe życie, idę naszemu Bogu, będę tworzył rap i będzie tworzony zawsze na życie życia rap, o tym tworzony zawsze będzie grał o tym nasza nuta na numer, cały nasz Pan Bogiem zawsze o tym tworzy rap, tak.
Będę tworzył rap, tak będę, tak będę otworzył rap, nawijał, zawsze będę tworzył o tym rap, tak będę, tak jesteśmy my, tak, to my jesteśmy uczniami, to jest nasz Bóg, jest nasz Bóg, zawsze będę rapował tak, będę tworzył rap naszemu Bogu, tak, różaniec i modlitwa to nasza rozmowa z naszym Bogiem, o tym będzie, nasz rap będzie, hip-hop będzie grał od zawsze, na numerach wszystkim rapuje, tak naszej kochanej Polsce, naszej kochanej ojczyźnie naszemu kochanemu Bogu, tak tworzył będzie rap, tak rapował o naszym Piśmie Świętym, o Ewangelii, o cytatach z Pisma Świętego zawsze będę rapował, to nasz skarb, to nasza tożsamość, nasze istnienie, to nasza droga, to nasza prawda, to całe nasze życie, tak będę otworzył, będzie więcej rapu, to o tym będzie rap, zawsze będzie nasza nuta, gdy rapuję ciągle na numerach, zawsze będzie, tak rapuję tutaj numerach, zawsze będzie flow, zawsze się rapuje, tu gra hip-hop, gra od zawsze na numerach w życiu, zawsze będę tak rapował tutaj, nasza nuta rapuje każdy numer, każdy dzień, tak to rap o tym, to więcej rapu o powietrzu, o tlenie, o wodach, o oceanach, jeziorach są ryby w rzece, o tym tworzony rap jest serce, o zwierzęta, rap o wszystkim będzie nawinięte zawsze serca naszych serc, najważniejsze serca, dobro, dobro serca najważniejsze zawsze będzie z naszych serc, rap o wszystkim zawsze tu nawinę, dobry rap od zawsze na numerach, gdy mamy nowe numery, gdy rapuję tutaj na skreczach, to rapuję ciągle na numerach zawsze, był hip-hop, będzie właśnie tutaj zawsze. Elo, rap już tu grał, zawsze na się każdy numer i tak będzie rapował rodzicom, rapuj naszym Polsce naszej, kochanej Polsce naszej, kochanej ojczyźnie i będzie wszystkim naszym, wszystkim naszym wszystkim miejscowociom, wszystkim się będzie tak rapowany, będzie wszystkim, mm, tak będzie wszystkim rapuje serca i o braterstwie, o jedności, o lojalności, o braterstwie, o, o wszystkich siostrach, wszystkich siostrach, wszystkich braciach zawsze tak będzie rap grał, będzie hip-hop, tu rapuje, znowu nuty rapuje ciągle na numery, zawsze hip-hop gra, o zawsze numer rapu będzie na bitach, tu rapuje na bitach, zawsze będzie nasz numer, każdy dzień, każdy dzień, każdy wers na numer, tworzę zawsze najważniejsze, tak to nasze serce, serce do naszego prostego serca rap będzie o tym nowy numer zawsze, prosty numer będzie grał o tym wszystkim, nowy rap o wszystkim, składam rap od zawsze na numerach, rapuję zawsze będzie, tak rapuję, dobra nuta, rapuję ciągle na numerach, rap od zawsze się rapuje, nasz numer będzie wiele, hip-hop od zawsze na numerach grał tutaj, dobry rap o wszystkim gra, zawsze były, są nasze numery, gdy rapuję ciągle na bitach, na numerach zawsze flow, od zawsze się rapuje, dobry rap od zawsze, będzie rap o tym grał, na numerach się nawija, dobry rap. Oto skrecze na bitach zawsze były nasze numery, zawsze będzie flow, od zawsze się rapuje. Oto hip-hopy zawsze były, są nasze numery, rapuję ciągle tutaj jest.
Oto nasza nuta, oto flow na bitach, zawsze będzie na numerach, gdy rapuję, zawsze numerach będzie hip-hop, będzie na numerach, gdy rapuję ciągle na numerach, gdy rapuję tutaj na skretach się na bitach rap od zawsze jest nasza muza, gdy rapuję ciągle na bitach zawsze będzie gra, dobra nuta, bardzo dobre numer, rapuję wszystkim życia, zawsze będę rapuję tutaj na skretach, ciągle rapuję, dobra nuta, gdy nawinę te numery, gdy rapuję wszystkim serca będzie flow na numerach, flow zawsze będzie numer, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze serca rapuję, tak naszej pięknej ziemi w czarnym kolorze, naszemu pięknemu niebu, naszemu pięknemu niebu w kolorze niebieskim, białe chmury na naszym, na naszym, na naszym pięknym niebie, na naszym pięknym niebie w kolorze niebieskim, tak zawsze będzie o tym rap, będzie rap na numerach, zawsze będzie gra hip-hop, będzie na bitach zawsze, tu na numerach zawsze jest flow, gdy rapuje ciągle na bitach zawsze więcej rapu, więcej tekstów, tu na numerach zawsze był hip-hop, będzie na numerze więcej rapu, gdy rapuje ciągle na bitach zawsze, w hip-hopie na numerach zawsze gra hip-hop, będzie tu na numerze, na bitach zawsze rapuje, te numery zawsze będzie tutaj na naszym flow, gdy nawinę tutaj jest hip-hop zawsze na bitach będzie grał tutaj nowy numer, gdy na bitach mamy hip-hop tutaj jest.